Witam wszystkich na polu. Kopiemy w Czechach. Dzisiaj kolejny dzień przy samej drodze. Pierwszy piękny sygnał dwadzieścia pięć na skali, głęboko. I pierwsza moneta i od razu srebero. tysiąc dziewięćset piętnasty rok. Piękne, grube srebro. Normalnie niemożliwe. Piękna monetka. Takie jeszcze nie znalazłem. Tutaj w Czechach całkiem inne monety wychodzą. I tak samo pasek po pasku dokładnie. Tam i z powrotem na polu będziemy sobie szukać. Dzisiaj cały dzień przed nami. I mam nadzieję, że to jest dobry początek i nie koniec. Że jeszcze coś fajnego będzie tutaj. Ale piękna moneta. Nie przedłużam, lecimy dalej. Mam krążek. O kurczę. Spadło. Jakaś tutaj monetka jest, ale straszny destrukt. Cieniutka. No ale kolejna moneta. Druga moneta na pierwszym pasku i tutaj dopiero w połowie jesteśmy. Jeden halerz, ale w opłakanym stanie. O. Może w domu po oczyszczeniu jakimś szczoteczką będzie coś bardziej widać. Nowa miejscówka. Niestety na tamtej miejscówce rolnik przyjechał i mnie pogonił. Powiedział, że to teren prywatny i nie mogę tam szukać. No nic, nie kłóciłem się, tylko się zawinąłem. Ale tutaj już pierwszy moniaczek, jedynka Adolfowa. O, tutaj nie widać, ale li-, idzie linia kolejowa cały czas aktywna. No i zobaczymy, co tu wyjdzie fajnego. Tam koszą widzę. Mam nadzieję, że nikt mnie stąd nie wygoni i że nie będzie żadnego problemu. Lecimy. Taki moniaczek, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok. O. Obok tej jedynki Adolfowej.
Fajny moniak. Kolejne sreberko dzisiaj. Troszkę zajechane, ale tutaj widać tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Kolejne duże sreberko. Szkoda, że zniszczone. Tam rolnik gnojówką leje. Pozwolił mi szukać, powiedział, że nie ma problemu. Pięknie, drugie sreberko, ale to jakieś starsze na pewno. Super. Monetka tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy rok, Czechosłowacka. Tutaj z taką postacią dwójeczka. O, gruby moniak. Lecimy. Monetka, ale nieczytelna. Ale leżała na wierzchu. No ale moniaczek. Zaraz będziemy zwijać do domu. Jeszcze przejdziemy tam w stronę auta. Kawałek jest. Nie chcę ostrości złapać. Trzecie sreberko. Jeszcze nawet nie. O, o, pięknie. Ło, piękne sreberko. Cieniutkie. Piękny sygnał. Pięknie. Dobra, nie będę wycierał w domu. Umyję wszystkie monetki i wam pokażę. Ale piękny dzień dzisiaj, piękny. Jedyneczka Adolfowa też na wierzchu leżała. tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Ale też fajna monetka. Lubię je. Zawsze cieszy. Mamy krążek, ale jest to jakaś monetka, ale strasznie zajechana. Ale jak głęboko była. Strasznie. Na szpadel.
Ale tu coś przebija, jakaś jedynka tu z tyłu, coś to tam jest. No nic, lecimy. Spora dziura i cztery monetki były tutaj w tym obrębie czechosłowackie. O, ale fajnie. Dzisiaj monetami posypało pięknie. A tu dopiero tylko z brzegu to pole. Chodzę tam z powrotem, tam z powrotem, a tam jest ho, pola masa, masa. Tutaj trzeba kilka miesięcy, żeby to przejść. I to nie samemu. No ale nic, trzeba wracać tutaj i cały czas trzepać to pole. Aż coś fajnego jeszcze wyskoczy. Idziemy już do auta, jeszcze jak coś będzie fajnego, to nagram, a jak nie, to widzimy się na podsumowaniu. Na razie. Jesteśmy już na podsumowaniu. Wpadły takie trzy sreberka. Tutaj jest dziesięć krajcarów, już sprawdziłem w internecie, ale niewidoczne. Do oczyszczenia muszę kupić ten środek, bo mi się skończył do srebra. Ale tutaj, nie no tutaj coś widać, tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Fajna moneta była, szkoda, że taka zniszczona. No i takie monetki. Łącznie szesnaście monet dzisiaj. No to piękny dzień. Dzisiaj posypało sreberkami fajnie. Tutaj jedna korona austriacka w pięknym stanie. O, super. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam.